Było nam bardzo miło obejrzeć tę prezentację w pierwszej części. Muszę powiedzieć, że był bardzo wysoki poziom, ale jest strasznie mało nagród i my mieliśmy troszeczkę problem. Musieliśmy jednak podjąć decyzję i teraz odczytam protokół. Po zapoznaniu się ze zgłoszonymi prezentacjami tanecznymi jury zdecydowało się przyznać następujące wyróżnienia i nagrody w kategorii taniec nowoczesny. W kategorii do lat 11 wyróżnienie dla zespołu Beskitu oraz drugie wyróżnienie dla duetu Piotr Dudek i Magdalena Kołodziej. Bardzo proszę. Wyróżnienie Piotr Dudek i Magdalena Kołodziej.
Ja poproszę Beskitu, żeby cały zespół tutaj się ustawił na scenie.
Tak?
Po odbiorze nagrody nie uciekajcie. Proszę nie uciekać, ustawić się tutaj za jurorami, będziemy robić pamiątkowe zdjęcia.
Statuetka Gracji w tej kategorii tanecznej należy do Małego Karambola. Proszę instruktora Małego Karambolu o podpisanie odbioru nagrody. Cieszymy się wszyscy oczywiście, ale musimy przechodzić do następnej kategorii. Jest taka możliwość, że jeżeli jury nie znajdzie najlepszego w danej kategorii, może przełożyć główną nagrodę. I tak się stało w tej kategorii. W drugiej kategorii od 12 do 15 lat są same wyróżnienia. I to są wyróżnienia dla zespołu Kerepo. Drugie wyróżnienie przypada Szkole Tańca Jazd z Wrocławia oraz dla Patryka Gołdygi. Zapraszam.
W ostatniej kategorii powyżej 15 lat wyróżnienie otrzymuje Mateusz Adamczyk, zespół Modus. To był Mateusz, zespół Modus, szybciutko. Oraz trzecie wyróżnienie Funky Flaga Crew. Przechodzę do nagród głównych. W kategorii powyżej 15 lat zespół Fuego. To była pierwsza gracja. Mamy jeszcze jedną. Czekam, panie Andrzeju, czekam. Druga gracja przypada Magdalenie Dudek. Super. Zapraszamy. O proszę. My przechodzimy do następnej części programu. Życzę powodzenia i do zobaczenia za jakiś czas.